Dzień dobry, zapraszam Państwa dzisiaj do mojej kuchni. Będziemy piec takie pyszne babeczki z truskawkami. Zbliża się miesiąc czerwiec, miesiąc takich owoców, które są bardzo krótko. Będą to truskawki, maliny, jeżyny. Można je wykorzystać do tego przepisu. Taki pyszny przepis, słodki na niedzielny deser po obiedni. Bierzemy się do pracy, proszę Państwa, ale jeszcze chciałam tylko zwrócić uwagę na taki produkt, który jest w katalogu. Jest to produkt do wydrążania muffinek i pokażę Państwu dzisiaj, jak tego produktu używać. Zapraszam w takim razie wszystkich do pracy. Tutaj mam taką babeczkę, która jeszcze jest nieudekorowana i chciałam teraz pokazać Państwu, jak używać tego różowego przyrządu. Nie jest to zbyt skomplikowane. Wbijamy go centralnie tutaj w środek muffinki. Delikatnie tak, żeby nie uszkodzić babeczki. I przekręcamy. I proszę zobaczyć, mamy babeczkę z dziurką teraz, a ten środek jest nam niepotrzebny, więc naciskając tłoczek usuwamy go. I musimy teraz czymś tą dziurkę tutaj w muffince wypełnić. Nakładamy sobie odrobinę konfitury. O, konfitura różana, niezbyt słodka. I wtłaczamy po prostu do babeczki. I proszę zobaczyć, mamy już babeczkę nadzianą konfiturą. Wygląda już teraz bardzo apetycznie. Ja jeszcze tutaj mam w strzykawce taką masę czekoladową o smaku kawy Irish. I nałożę tutaj trochę tej czekolady na zewnątrz. O. Kawa Irish marki Blue Nature od BETTERWARE. Bardzo dobra. Masa smakuje po prostu świetnie, ponieważ czekolada jest gorzka, do tego kawa Irish. I jeszcze pozwolę sobie tutaj dołożyć maleńki kawałek truskawki. O, i wygląda naprawdę świetnie. Posypiemy troszeczkę cukrem pudrem. I mamy taką właśnie śliczną babeczkę udekorowaną naszym różowym przyrządem z katalogu BETTERWARE, z katalogu czerwcowego. Dziękuję Państwu i życzę wszystkim smacznego.